Hej, hej moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z New Worlda. I tak, jest to odcinek 12, nie dzień 12, ale odcinek, ze względu na to, że jakby nie było to ostatni odcinek z takiej postaci, z progresu był tydzień temu, także czas troszeczkę nadrobić, ale nie martwcie się, dużo nie straciliście, tutaj wszystko będzie podsumowane. Pokażę, co robiłam, na czym zarabiałam, czym się zajmowałam i tak dalej, i tak dalej. 60. poziom wbiłam, ale dosłownie z 2-3 dni temu, także tak jak mówię, dużo nie straciliście. Głównie poziom wbijałam dzięki robieniu misji fabularnych, pobocznych, troszeczkę z tablicy oraz w głównej mierze właśnie z ekspedycji. Głównie chodziłam na dungeon właśnie głębin oraz na dynastię, chociaż głębiny skończyłam już jakiś czas temu. Głównie właśnie zajmowałam się dynastią i przyznam się szczerze, że byłam pierwszy raz na niej i od tamtej pory byłam już chyba z 15-16 razy, żeby naprawdę nie okłamać, ale tyle razy byłam. Tak mi się podoba ta ekspedycja, ten dungeon. Jest chyba moim nowym ulubionym. Sam boss jest po prostu przepiękny. Widzieliście urywki z bicia bossa na filmiku z przedmiotami legendarnymi. Jeżeli chcecie, mogę wrzucić całą ekspedycję na przykład w jakimś osobnym filmie, żeby po prostu ją pokazać. Natomiast wydaje mi się, że będzie to lepsze zaskoczenie, jeżeli ktoś z Was na nią pójdzie i sam zobaczy, jeżeli jeszcze nie byliście. A przyspieszanie dynastii razy, nie wiem, 10 razy to też nie ma sensu, bo nic nie zobaczycie. I w sumie szkoda marnować tak odcinka. A też dynastia była długa, no bo jakieś tam około 40-40 minut się ją robiło. Co do PvP, no to trochę klipów teraz możecie zobaczyć, natomiast przyznam, że przez ostatnie przynajmniej 3-4 dni w ogóle nie włączałam PvP. Jakoś tak, nie wiem, nie było mi po drodze. Zajmowałam się bardzo mocno właśnie zbieractwem, żeby troszeczkę dobić armoring. Dodatkowo jeszcze po prostu zbierałam, żeby powbijać skille na wyższe poziomy. I jakoś tak nie było kiedy, naprawdę, ale muszę wrócić do PvP, bo naprawdę mi tego brakuje, a jest to jeden z fajniejszych aspektów tej gry. Ostatnio też zdarzyło Wam się pytać mnie o kompanię, w jakiej jestem. Aktualnie nie jestem w żadnej kompanii i planuję zmienić frakcję na Covenant, czyli na żółtych. Natomiast pojawia mi się jeden malutki problem, to znaczy może nie taki malutki, po prostu aktualnie Covenant ma za dużo terenu, przez co nie mogę zmienić frakcji, a już planowałam do jednej frakcji dołączyć i to troszeczkę mnie to boli, że muszę czekać ze względu na to, że bardzo dużo kontentu tak naprawdę tracę z samej gry, bo za bardzo nie mogę dołączyć na wojny, no bo nikt mnie po prostu nie weźmie, jeżeli nie jestem w żadnej frakcji, to znaczy nie frakcji, tylko kompanii. Jeżeli chodzi o inwazję, to też biorą mnie na inwazję tylko w miastach, w których po prostu mało ludzi się zgłasza. Także w tych takich głównych miastach, jak jest Everfall czy Windsward, no to tutaj mnie na przykład nie wezmą, no bo mają swoje większe kompanie, no i dużo ludzi mają, plus jeszcze mają swoje sojusze, także też mnie za bardzo tutaj nie wezmą. Jeżeli chodzi o misję, no to misje fabularne jestem już na 60. poziomie.
I kolejny mam do zrobienia właśnie w Shattered Mountain. Niestety jeszcze tam nie byłam, chociaż niedługo się tam wybieram, jako żeby troszeczkę pobić sobie te elitki z odcinka z legendarnymi przedmiotami, o którym właśnie mówiłam. Będę się tam wybierać niedługo. Wracając, przyznam, że miałam lekkie problemy robić niektóre misje, ze względu na to, że na tych już mapach 50+ potwory biły mi masakryczne obrażenia. Jeden hit dostawałam za około 1/3, 1/4 życia, strasznie dużo, tym bardziej jak kilka potworów się na mnie rzuciło, to już było naprawdę po mnie. Czasem no to naprawdę już po prostu ginęłam, nie miałam szansy, ale niektóre misje zrobiłam po prostu jakoś tam boczkiem i to dosłownie boczkiem przeszłam, żeby mnie nie widziały, żeby zebrać jakąś tam rzecz do misji. Inne misje, no to na przykład udało mi się zrobić z jakimiś ludźmi, którzy byli przy okazji, także jakoś tam przebrnęłam. Przy okazji te niektóre miejsca, które trzeba było odwiedzić do misji, są tak przepiękne. Możecie dać znać, jak podoba Wam się w ogóle sam New World w sobie, te miejscówki, bo naprawdę ja uwielbiam tą grafikę, bardzo mi się podobają te widoki, naprawdę sporo <laughs> screenshotów zrobiłam, ale nie będę Wam pokazywać. Natomiast jeżeli sami chcecie zobaczyć te screenshoty, no to link do Steama mojego macie w opisie i tam są wystawione właśnie te screenshoty, naprawdę przecudne. A teraz czas porozmawiać troszeczkę o handlu, czyli o czymś, czym zajmowałam się od samego początku grania w New Worldzie. No i przyznam, że on troszeczkę leży i kwiczy, przynajmniej u mnie na serwerze. Przypuszczam, że na waszych również. Większość przedmiotów jest po prostu bezwartościowa, wszystko idzie po 1 grosz, po 10, 15. Więcej kosztuje flint niż na przykład takie żelazo przerobione, także to jest naprawdę przykre. Nawet jeśli, dobra, rozumiem, to są te pierwsze surowce, które możemy zdobyć i to najłatwiej, to ja rozumiem. Natomiast jeżeli chodzi o skraftowane przedmioty, na przykład jakieś torby, narzędzia, no to ja jestem zszokowana. Na przykład tworzyłam ostatnio właśnie torby na 5. tier, gdzie sama runa kosztuje 1500 golda, dodatkowo 7000 tokenów. I torby na rynku stoją po 1600. Także szkoda, że nie zauważyłam tego wcześniej, bo nie kraftowałabym torby dla siebie na ten 60. poziom, tylko kupiłabym je po prostu z rynku i normalnie mają dodatkowy udźwig, mają fajne bony. Te troszeczkę lepsze są na przykład o 300-400 golda droższe, czyli tam do 2000, ale to naprawdę dalej jest strasznie tanio. To samo tyczy się narzędzi. Tych narzędzi na 60. poziom, Orichalcum. Dzisiaj kupowałam je i naprawdę do 500-600 golda miałam naprawdę bardzo dobre narzędzia. Po 540-550 gear score'a. Także naprawdę jestem zszokowana. Szkoda, że to tak wygląda. W sumie z drugiej strony bardzo łatwo jest zdobyć gold w tej grze. Nie trzeba handlować, żeby mieć golda. Wystarczy robić misje, wystarczy chodzić na ekspedycje. Same ekspedycje dają nam ponad 200 golda, także Szkoda trochę, że to tak wygląda. Oczywiście istnieją też przedmioty, które są naprawdę bardzo, bardzo drogie. Na przykład ruda pustki, tak, Void Ore. Ostatnio właśnie zdobyłam jedną sztukę, przyfarciło mi się, tak, przyfarciło. Wystawiłam ją za niecałe 7000, no i zeszła mi po 3 dniach. No to już mam zarobione 7000 tak naprawdę po godzinie kopania, bo chyba wtedy tylko z godzinkę kopałam. To mogłam zostawić sobie tą runę, bo jest ona potrzebna do wytwarzania właśnie legendarnych przedmiotów. Natomiast jestem utwierdzona, że ona też spadnie z ceny. Przypuszczam, że jakiś może miesiąc, może trochę mniej i ona też nie będzie aż tyle warta, może być za 1000, może być za 2, ale nie 7, także wolałam sprzedać. I cieszę się, że na samym początku gry właśnie zajmowałam się handlem, żeby sfarmić sobie jak najwięcej pieniędzy, dzięki czemu mam teraz możliwość po prostu ich wydawania na rzeczy, które potrzebuję, które tak naprawdę teraz nie mają wartości. Nie zrozumcie mnie źle, ja naprawdę grą dalej jestem podjarana, bardzo mi się podoba i nie znudziła mi się w żadnym stopniu. Jestem tak samo zadowolona z rozgrywki jak na samym początku gry, natomiast tylko boli mnie właśnie fakt tego handlu. Kto wie, może w przyszłości się to zmieni, może jeżeli dodadzą jakieś poziomy, to będzie trochę ciężej, aczkolwiek nie wiem, zobaczymy, pożyjemy, kto wie. Tak się rozgadałam, że aż już doszliśmy do momentu Well Guardiana. I to jest jeden z fajniejszych bossów, z takich cięższych przyznam. Jest to misja fabularna i tutaj niestety nikt do tej misji nie wejdzie. Nawet jak już zrobicie tę misję, to chyba już nie możecie tutaj wejść. I tak, no tutaj mi się udało naprawdę, bo akurat miałam osobę chętną do zrobienia tego i tutaj było nas chyba ile, 10, 15 osób, coś takiego i było ciężko. Tylko zrobiłam pewnego faila, mianowicie po zabiciu Well Guardiana trzeba podejść do tej takiej kulki, która tam jest i na dole coś zrobić. Ja tego nie zrobiłam. Potwory się zrespiły, zrespił się nowy Well Guardian, no i miałam kilka prób podejścia do tego, żeby to zebrać, no i w końcu mi się udało. Także nie zapomnijcie, jak będziecie robić tą misję, że tam musicie coś zebrać, bo naprawdę później może być malutki problem. Ostatnio jak podbijałam sobie armoring, mówiłam Wam, że zbieram skórę tak przy mieście na wilczkach, ale teraz znalazłam nowe, lepsze miejsce do zbierania skóry i wydaje mi się, że jest to na pewno szybsze rozwiązanie niż moje poprzednie, bo leci o wiele więcej tej skóry. Mianowicie to miejsce znajduje się w Monarch Bluffs i jest to koło szybkiego transportu, szybkiej podróży w Opal Grotto. Tam są właśnie takie koty, te lynksy i naprawdę fajnie z nich leci po 20 parę skóry i bardzo szybko się respią. No tutaj dość sporo osób chodzi, no na pewno nie tyle, ile wtedy na dziki, ale jak zazwyczaj jestem i zbieram, to mam jeszcze jedną dodatkową osobę, może czasem dwie. Także na pewno fajne miejsce do zbierania. Ebon Scale Reach, istnieje takie miejsce i to się nazywa Sky Song Temple po angielsku gdzie jest 10 chyba zbugowanych kotów, także ogólnie ciężko na pewno jest ich zabić i niestety się bugują, że jak jeden kot ucieknie, to uciekają od razu wszystkie, także nie wiem, co z nich leci, czy jakiś exp fajny jest z nich, czy nie, czy w ogóle da się ich zabić, czy też się nie bugują, że nawet jeżeli bijecie je w tamtym miejscu, to one zginą, czy gdzieś nie uciekną i HP im się nie zrespi, nie wiem. Byliśmy we dwoje z Ardosem, także nie miałam szansy w ogóle sprawdzić tego, bo naprawdę mocno biły. Ale na pewno wydaje się to ciekawym miejscem, tym bardziej, że ich jest tyle w jednym miejscu. Jeszcze przed wbiciem 60 poziomu starałam się mniej więcej patrzeć za ekwipunkiem, który byłby o wiele lepszy niż mój. I też patrzyłam na ceny. Jakoś szczerze, mimo tego, że mam kasę i mam dość sporo jej, dalej bolało mnie myśl o kupieniu czegoś na przykład za 2-3 tysiące. Oczywiście zmieni się to, gdy będzie już jakiś legendarny ekwipunek, bo przypuszczam, że wtedy na pewno wydam sporo. Ale jeszcze na te takie, powiedzmy, fioletowe, epickie, to jakoś nie pali mi się, żeby wydawać super sporo kasy. Zakupiłam sobie taki fajny pierścionek, który dawał 22 fokusa, 2,5% fizycznej absorpcji damage'a, dodatkowo zdobywam 2,7 many na hita i cooldown mam co 10 sekund, także to też jest całkiem fajne. I jeszcze coś, bo 10% krytyka, także naprawdę podobał mi się ten pierścionek i nie był drogi, bo kosztował niecałe 500. A teraz mała historia o tym, jak zdobyłam Void Ore, czyli rudę pustki. Od razu mówię, nie róbcie tak, bo za to można dostać bana, to jest griefing. No, w każdym razie słuchajcie. Poszłam sobie kopać, stwierdziłam, że trochę sobie ten Orichalcum Ore pokopię, może coś fajnego mi wyleci, może rzeczywiście coś legendarnego, więc cały ekwipunek miałam ogólnie do kopania na rzadkie przedmioty, więc tam miałam około ponad 20%. No ale mniejsza z tym. W każdym razie kopałam sobie, no i widzę, że tam kopała sobie też jakaś osoba, ale dopiero po czasie, kiedy ja już kopałam z pół godziny dobre. No i widzę, że sobie kopię, no to poszłam trochę dalej i kopałam następną rudę. No i ta osoba przyszła tutaj do mnie. Co zrobiła? Obok mnie był potwór. Wziął tego potwora, zlurował na mnie, żeby ten potwór mnie uderzył i anulował mi kopanie. I to się też stało. Anulowało mi kopanie, natomiast szybko wróciłam z powrotem do kopania i akurat z tej rudy poleciało mi Void Ore. Co więcej, później ja zrobiłam to samo jemu, wzięłam na siebie krokodyla, który anulował jemu kopanie i ja zaczęłam kopać jego rudę Orichalcum. No cóż, no karma jest suką, jak to mówią, tak się nie robi, no ale miałam dużo frajdy. No nie mogę powiedzieć, że nie, ale tak się nie robi, <laughs> także nie róbcie tak. 60. poziom dobiłam, jako tako nie zmieniło to dużo w moim życiu, może jedynie to, że mogę teraz o wiele, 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 wiele lepszy ekwipunek zakładać. Także będę musiała na pewno na rynku troszeczkę tych rzeczy poszukać. Oczywiście będę celować przedmioty, które mają plus 500 gear score'a, jako że takie przedmioty mają o wiele lepsze statystyki. Oczywiście dają więcej kondycji, czy też skupienia. Po odcinku z legendarnymi przedmiotami byłam jeszcze raz właśnie w tym miejscu w Ebonscale Ridge, gdzie były te trzy bossy i udało mi się zdobyć taką legendarną gałązkę, która o dziwo była warta 800, także wow. Jeżeli mi zejdzie, to w ogóle wow. Nawet jeżeli zejdzie mi za mniejszą cenę, to i tak będę zadowolona, bo to są dodatkowe Goldy, że tak powiem, dodatkowe złoto, które tak naprawdę dostałam przy okazji ekspienia sobie broni. Przy okazji też poleciało mi sporo broni, które wystawiłam na rynek i o dziwo też miały jakąś swoją cenę, aczkolwiek same bronie, zbroje wystawiam na okres około 3 dni, ze względu na to, że tutaj zależy od tego, czy akurat ktoś to potrzebuje, ktoś tego szuka, a w jeden dzień no to może być ciężko, żeby w ogóle znaleźć takiego kupca. Ale większość tych przedmiotów o dziwo mi schodzi, także jestem zadowolona, zawsze to jest dodatkowy gold. Gdy już bijam ten 60. poziom w końcu, stwierdziłam, że no wypadałoby jednak kupić ten ekwipunek. Także pierwszą rzeczą, którą kupiłam, był właśnie naszyjnik, który dawał mi 21 skupienia, plus do tego jeszcze tam, że generuje o 10% mniej zagrożenia. Gdy użyję uniku, zmniejszają mi się cooldowny o niecałe 1% i do tego właśnie podczas kopania mam 8,9 szansy na rzadkie przedmioty, także to mi się najbardziej chyba podobało. Jeden przedmiot również zakupiłam właśnie w sklepie frakcyjnym, aczkolwiek później żałowałam tego, bo w sumie nie sprawdziłam, czy są jakieś buty na rynku, które byłyby w miarę fajne i tanie, a one same w sobie kosztowały 300. Całego setu nie kupiłam, jako że część przedmiotów miało 490 gear score'a i na rynku też nie było żadnych takich fajnych, a nie chciałam wydawać nie wiadomo ile na przedmiot, który będę musiała zmienić na przykład za dzień czy dwa. Dlatego wolałam poczekać, po prostu będę sprawdzać sobie rynek, czy akurat jest jakiś przedmiot, który mnie interesuje. Bo niestety większość przedmiotów na rynku, a sprawdzałam wszystkie rynki, a nie tylko w Everfallu, w którym siedziałam, żaden przedmiot nie miał właśnie kondycji oraz skupienia. Po prostu niczego nie było, co by miało więcej niż 510 gear score'a, a chciałam taki właśnie mieć 510+. A teraz moment, który był bolesny i był wczoraj, ale na szczęście to już się zmieniło. Mianowicie Everfall zostało przejęte przez kompanię z Covenantu, ale to nie było najgorsze. To, że sobie przejęli, to sobie przejęli. Ale to, co zrobili, było po prostu smutne, ponieważ ustawili wszystkie możliwe podatki na maksa, przez co jak ja musiałam wcześniej zapłacić za domek 1800, to musiałam tym razem zapłacić 3610. Także cena kosmiczna, żadne miasto tak wysokich podatków nie miało, ale przypuszczam, że ich planem było albo wyssanie największej ilości złota z ludzi, jaka była możliwa przez krótki okres czasu, albo po prostu, nie wiem, pomyliło im się, chcieli spróbować dla żartów, nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie przez te 24 godziny to ludzi w Everfallu nie było. No po prostu jak Everfall zawsze jest pełny, tak nie było praktycznie nikogo. Także kilka godzin byłam bez domku, ale to nie było akurat złe, bo przespałam w sumie większość czasu. Mniejsza z tym, jak większość z Was wie, było miejsce, w którym respiło się pełno dzików i cały czas tam ludzie farmili. Było to właśnie w Restless Shore. Aktualnie no niestety to miejsce zostało znerfione, już tyle dzików nie ma i mało co ludzie tam w ogóle przesiadują. Znaczy dalej tam są, ale na pewno nie w takich ilościach jak kiedyś. Ja teraz obrałam sobie nowe miejsce właśnie do farmienia tej skóry i jest to też w Restless Shore. Nad tymi dzikami farmię sobie tam żubry. Tam są dwa takie fajne spoty, wystarczy sobie chodzić od jednego do drugiego, przy okazji tam też zabijać koty I dalej ma się dużo skóry. Coś mam dużo bolesnych momentów, bo tu jest kolejny, mianowicie wydałam 6000 złota plus 28 tysięcy tokenów, żeby zrobić 4 torby na piąty tier. Niestety, tak jak mówiłam wtedy, te torby nic nie są warte i szkoda, że właśnie nie zobaczyłam tego. Ale przynajmniej sama zrobiłam sobie torby, także chociaż mam satysfakcję, że własnoręcznie są robione, ale dalej boli mnie fakt, że wydałam 6000. W każdym razie torby, które mi weszły, były całkiem w miarę okej. W miarę, dlatego że dwie z nich miały dodatkowy udźwig, ale reszta bona była średnia. Te dwie kolejne też były średnie, natomiast jedna z nich na szczęście zeszła mi z rynku, została jeszcze jedna, to chociaż w połowie mi się to zwróci. Możecie dać w sumie znać, jak tam jest u Was na serwerach, czy też u Was te ceny są tak niskie, czy po prostu na moim jest jakaś masakra. Tak jak obiecałam, tutaj macie małe podsumowanie moich skilli, moich umiejętności właśnie tego zbieractwa, czy też samych broni. Broni nie mam wysoko, w sumie mam bardzo nisko, dlatego że większość czasu spędzam na zbieractwie, ale skóry. Także skóra jest na fulla już dawno temu, no ale niestety potrzebuję jej aż tyle, że no inne rzeczy stoją w miejscu. Partnerstwo wymaga tego, także no niestety będę to jeszcze zbierać przez chyba kolejne 2 tygodnie. W każdym razie bronie u mnie stoją dlatego, że praktycznie cały czas biję tylko i wyłącznie moją laską życia. Nie bardzo lubię drugie bronie, średnio ich używam, aczkolwiek przyznam się, że naprawdę rapier mi się podoba. Przypuszczam, że za jakiś czas będę szła ogólnie expić swoje bronie, żeby jednak coś podbić, no bo nie mogę mieć tak nisko, to nieładnie wygląda, aż smutno się na to patrzy, że po prawie 3 tygodniach gry mam jeden skill na 20, a drugi no nie jest nawet blisko. W najbliższej przyszłości mam też plan wbicia drwalstwa na wyższy poziom, na maksymalny, bo górnictwa to akurat będę kopać to Orichalcum, ore i szybko wejdzie. Natomiast tutaj drwalstwo jest naprawdę ciężkie. Dzisiaj chyba z pół godziny kopałam, to nabiłam może, nie wiem, z 2-3 levele. W końcu opłaciłam swój czynsz, także mamy już domek z powrotem. Przy okazji zrobiłam Wam małego house toura, pokazanie domku. Nie jest jakiś super, nie ma jakichś super rzeczy. Oczywiście kupiłam ten cały zestaw pirata. Co więcej, fajnie można na tym tronie siedzieć, także fajne screenshoty są, fajne na przykład rozpoczęcie filmiku, czy też zakończenie. Także na pewno będę używać tego częściej. Ogólnie poluję na meble wysokotierowe, tak trzeci, czwarty, piątego jeszcze nie widziałam jako tako. I też patrzę, żeby jednak nie były drogie, bo jak coś jest za 500, 600, 700, no to nie bardzo, ale jak za stówkę to wezmę. Już upolowałam kilka takich rzeczy. Niektóre rzeczy też z powrotem wystawiam na rynek, skoro widzę, że na przykład ktoś to wystawił za stówkę, a inne są na przykład najtańsze za 500, 600, no to wtedy wystawiam z powrotem, bo może akurat ktoś to kupi, a jak nie kupi, to i tak sobie ustawię to w domku. Chciałam mieć największą ilość punktów właśnie domku, żeby mój był widoczny, natomiast nie mam bladego pojęcia, jak osoba Wbiła 160 tysięcy, kiedy ja mam tam 70 ileś, także naprawdę nie mam bladego pojęcia. Mimo tego, że patrzyłam w jej domku, co ma, to i tak nie wiem. No, przypuszczam, że za jakiś czas tak czy siak te przedmioty spadną z ceny. Jak teraz są po 700, to będą po stówkę, może nawet mniej. Dlatego warto czekać, też nie ma co przepłacać. Na sam koniec zakupiłam wszystkie narzędzia Orichalcum. Tak jak mówiłam, ponad 520 gear score'a, także dwa razy szybciej będę cokolwiek zbierać. Naprawdę tanio jest. Sami możecie zobaczyć, że niektóre przedmioty są po 5000, po 2003, ale są też po 100, 200, 300, 400, 500, także no. Moi drodzy, to by było na tyle w moim odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał taki update'ik postaci. Na pewno za jakiś czas znowu będzie odcinek szybciej raczej niż za tydzień. No. Dziękuję za obejrzenie i trzymajcie się. Cześć, pa pa!